Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dębica rajcy podnieśli sobie diety oraz wynagrodzenie wójta. Podwyżka pensji włodarza gminy wymusiła ustawa. Wynagrodzenie wójta będzie o osiemdziesiąt pięć procent wyższe i będzie zarabiał dziewiętnaście tysięcy złotych brutto. Zawarte jest w tym wynagrodzenie podstawowe, dodatek funkcyjny, dodatek specjalny i dodatek stażowy.
Zderzyliśmy się z nowymi przepisami, z nową zmianą, więc musieliśmy to wszystko dostosować do nowych przepisów i tutaj przyjęliśmy nie, powiem tak, wyśrodkowaną może, ale taką minimalną podwyżkę dla radnych, natomiast dla wójta też została ta podwyżka ustalona w pro-, z progiem pięcioprocentowym mniejszym niż maksymalnie ustalone stawki według rozporządzenia.
Podwyżkę pensji dla wójta radni przegłosowali jednogłośnie.
Te podwyżki, zarówno jeśli chodzi o wójta, czy dla radnych sołtysów, one nam w istotny sposób nie uszczuplą dochodów własnych, dlatego że w przyszłym roku dodania będą dwa przedsiębiorstwa, które no, dodatkowe dochody będą około dwóch i pół milionów złotych, więc to nie odbije się od dochodów lokalnych, czyli od podatków, czyli nie kosztem po prostu podatnika prywatnego.
Pan wójt już abstrahując, że jego ostatnia podwyżka to dwa tysiące jedenasty rok. Potem były, prawda, obniżki tam cudawianki i to jest taka rekompensata. Nie podnieśliśmy maksymalnie tej podwyżki, ale jest znaczna podwyżka, nie ukrywam. Ale myślę, że to, co ten człowiek zrobił dla całej gminy, rankingi wskazują, że gmina stoi na bardzo wysokim poziomie. To ten człowiek właśnie jest tym motorem tego wszystkiego. Oczywiście poparcie przez bardzo mądrych i mądrych pracowników, to jest bardzo istotne. Dlatego pod... radnych też. No nie ukrywam, proszę Państwa, że wójt ma bardzo mocne poparcie w Radzie Gminy. Gmina rozwija się mimo bardzo trudnych warunków, ale zadłużenie jest o wiele, wiele niższe niż to, co mogliśmy. Wójt nie idzie na to, żeby brać pożyczki, zadłużać gminę, tylko szuka innych rozwiązań.
Radni gminy Dębica zarabiali do tej pory osiemset złotych miesięcznie, natomiast po podwyżkach tysiąc trzysta złotych. Uchwała ta również została podjęta jednogłośnie.